Do tej pory pisałem, co mamy wiedzieć o tamtym świecie i jak się zachować. I będę jeszcze o tym pisał, a właściwie mówił. Ale teraz zajmijmy się, jak zmarli przenikają w nasze życie. I nie chodzi mi o przesuwanie przedmiotów czy jakieś skrzypienie szafą, ale o bardziej subtelne metody, pomagające nam, a i uświadamiające, że istniejemy dalej. Zastanawiamy się jednak, że skoro tym, co są dobrzy, jest im tam dobrze, czemu wracają, czemu się manifestują? Powinni już siedzieć tam. A może tutaj ci, którzy się pojawiają, to tylko jakieś opętane, zagubione i złe dusze. Otóż nie jest tak do końca, ponieważ i z tamtej strony, kiedy jesteśmy dobrzy i mamy dobrze, możemy przyjść tutaj i się zamanifestować. I tutaj podam parę przykładów. Pewna kobieta w sile wieku pracuje we Włoszech, jak wiele Polek. Jest pomocą domową na farmie pod Bolonią. Pracuje u pewnego starszego Włocha, który jest od roku wdowcem. Pobyt tam tej pani zbliża ich do siebie. Mówiąc zabawnie, czują miętę. I z obu stron iskrzy. Kobieta o imieniu Anna ma jednak opory. Dopiero minął rok, jak on jest wdowcem. Co robić? Czy się narzucać? Jest przejęta tym. Wraca do Polski, by wyruszyć tam za tydzień. Sama też jest wdową. Na 2 dni przed podróżą ma sen. Widzi siebie w kuchni u tego Włocha. Stoi przy piecu. Nagle otwierają się drzwi i wchodzi kobieta, uśmiechnięta. Zdejmuje z siebie fartuch kuchenny i wręcza go jej. Po czym znika. Anna się budzi, jest przejęta, ale ulatuje jej ten sen. Myśli o wyjeździe. Kiedy ląduje na lotnisku, gospodarz po nią wyjeżdża samochodem. Jadą na miejsce. Po drodze pyta się, czy nie ma nic przeciwko temu, by znaleźli się na cmentarzu. Zajechali tam do jego żony. Zgadza się. Kiedy staje przy grobie, blednie, z trudem oddycha. Dostrzega fotografię kobiety, która właśnie przekazała jej fartuch, a tym samym dała przyzwolenie, by ona zajęła jej miejsce. Z tego co wiem, są już parę lat ze sobą i jest fajnie. Jak widać, taka interwencja dużo pomogła.
Subtelna, ale jakże ważna. Pozwoliła na realizację marzeń tu na ziemi. Pewnego razu przychodzi do mnie pewna pani i opowiada o swojej mamie zmarłej i o tym, że ma wyjazd do Australii, ale nie wie, czy lecieć. I dodaje, gdyby żyła moja mama, to by mi doradziła. Zawsze była mentorem moim. A tu nic, pustka. Jak mi jej brak. Pomyślałem spokojnie i rzekłem. Proszę przed snem poprosić mamę, by się przyśniła i dała jakąś radę co do wyjazdu. Myśli pan, że zadziała i mnie usłyszy? Myślę, że tak, a zresztą przekonajmy się. Kobieta postanowiła tak zrobić. Zadzwoniła do mnie następnego dnia, cała podekscytowana. Jadę, lecę, panie kochany. Otóż miałam sen. Zobaczyłam moją mamę, jak trzyma bilet mój lotniczy do Australii. Robi z niego samolocik i puszcza go. On szybuje i sen zanika. A ja wiem. Dała znak. Mam lecieć. I poleciała. I była bardzo zadowolona. Oto jeszcze jeden dowód, jak zmarli, ci dobrzy, ci bliscy, mogą nas tutaj wspierać, dawać jakieś odpowiedzi, czy też rady. Jeden mój znajomy postanowił założyć biznes. Nawet znalazł wspólnika. Wszystko było na dobrej drodze i nagle ma sen. Widzi zmarłego ojca. Jest za kratami i słyszy, jak mówi. Chcesz, byśmy rozmawiali za krat? Tego chcesz? Zastanów się. I koniec snu. Mój znajomy jest bardzo przejęty. Co mam robić? Radzę mu poczekać. I dobra decyzja. Raptem zamykają jego wspólnika niedoszłego za machlojki, jakich się dopuścił. Na szczęście mój znajomy poczekał i nie został w to wplątany. Zrozumiał przesłanie ojca, że będą za krat rozmawiali, czyli że go zamkną. I to kolejny dowód na to, że zmarli z tamtej strony odzywają się do nas i dają nam znaki. No, jest jeszcze inna sprawa, czy potrafimy je odczytać i czy jesteśmy na to przygotowani. Wielu mówi, ach, to był tylko sen. Może tylko sen, a może aż sen. Trzeba to zweryfikować i trzeba to zobaczyć, jak to jest. A czy dzieci dają nam jakieś wskazówki? Czy nasze dzieci, które odeszły w różnym wieku, mogą nam coś powiedzieć, przekazać i dać jakiś znak? Nasze pociechy, które wyjechały.
Otóż tak. I to częściej niż dorośli. Kiedy mała Marcysia odeszła, ból był straszny, nie do zniesienia. Matka, która była po rozwodzie, zamknęła się w sobie, wpadła w depresję i nawet nie była w stanie z nikim rozmawiać, a kontakt ze mną niewiele dał. No może trochę, ale mało, by normalnie żyć. Widząc rozpacz swojej mamy, Marcysia postanowiła interweniować. Zwłaszcza, że od śmierci minęło już 2 lata. Mama Marcysi miała zaprzyjaźnioną koleżankę, która pewnego razu przyszła i powiedziała, że zabiera ją na imprezę. Jej firma organizuje spotkanie razem z karnawałowym balem. Mama Marcysi wpadła w popłoch. Jak? Gdzie? A co Marcysia na to? Ona na pewno nie ma ochoty, żeby pójść. No i tyle było rozmowy. Następnego dnia otworzyła się szafa z hukiem i wypadły wszystkie sukienki balowo-wizytowe. Spojrzała na szafę i stwierdziła, stara to się otwiera. Posprzątała i tyle. Jak większość z nas pewnie by tak pomyślało. Następnego dnia sytuacja się powtórzyła. I tak jeszcze 2 razy. Ale i to nie przekonało załamaną mamę, by iść na bal. Czas się zbliżał, a tu nic. Wreszcie nastąpił przełom. Kiedy spała, przyśniła jej się Marcysia i zaczęła z nią tańczyć, wywijając różne chołupce tańce, szepcząc do ucha, nie rezygnuj z przeznaczenia. Tańce były tak mocne, że obudziła się spocona, ale szczęśliwa. Zaczęła wierzyć, że Marcysia wypycha wręcz ją na ten bal. I poszła. I co? A no właśnie, nie dość, że bawiła się dobrze, to spotkała tam swoje przeznaczenie, młodego mężczyznę, który zauroczył się nią, a potem wzięli ślub i życie się odmieniło. Małe dziecko, mała Marcysia, a jakże zainterweniowała w życie dorosłej osoby.
Jeszcze jedna historia, która niczym jak horror się przedstawia, choć nim nie jest. Darek miał 13 lat, kiedy zmarł. I to z ewidentnych zaniedbań lekarskich. Może by żył, ale niedopatrzenia, zła opieka, wszystko razem doprowadziło do śmierci przedwczesnej, a co ważne, z zaniedbań. Rodzice postanowili walczyć o swoje i z wiedzy, jaką posiadali, czuli, że trzeba coś z tym zrobić. Sprawa trafiła do sądu. Najpierw jednak byli u mnie rodzice, prosząc o kontakt z synem. Jakże przejmujący był ten dialog. Syn wspierał ich w działaniu i pokazywał, gdzie błędy popełnili lekarze. Na dzień przed rozprawą przyjechali do mnie. Matka cała przejęta. Bała się przesłuchania w sądzie, bo to bolesne i może się pogubić. Poprzez kontakt ze mną syn powiedział: będę z tobą, mamo, w sądzie. Toczyła się rozprawa. I kiedy już matka miała zeznawać, nagle zepsuł się komputer osoby, która siedzi obok i to wszystko zapisuje. Trzeba było zrobić przerwę. Gdy informatyk przyszedł, stwierdził, że jest coś tak uszkodzone, że nie da się tego zrobić. Tak od ręki. A więc sprawa została odroczona. Informatyk oczywiście był bardzo zdziwiony. Powiedział, że widzi po raz pierwszy taką sytuację. Kiedy znowu za jakiś czas wznowiono rozprawę, stwierdzono, że matka już nie musi zeznawać. Jakże była szczęśliwa i przejęta. Jakże się cieszyła. Potem okazało się na następnej rozprawie, że jakoś tak dziwnie wypadły akta. Kiedy podniesiono je, zobaczono, że są na pewnej stronie, gdzie ewidentnie widać zaniedbania lekarskie. Summa summarum sprawa zakończyła się pomyślnie. Rodzice wywalczyli swoje, a lekarze zostali ukarani. Niczym horror w sądzie. Ale jakże o szczęśliwym zakończeniu. Jak widać i w takiej sprawie małe dziecko, można powiedzieć, że małe, zadziałało skutecznie.
Oczywiście pojawiają się też różne duchy, różne poltergeist, które nam przeszkadzają. Ale o tym będę mówił następnym razem. Tutaj jeszcze jedna historia. Pewna pani, która do mnie przyszła, straciła dziecko. Ośmioletni Damian zmarł na białaczkę. Było smutno, była bardzo przejęta, no wiadomo, jak to matka. Prosiła o kontakt i taki kontakt dostała. Oczywiście jej syn powiedział, że jest przy niej i będzie jej pomagał w różnych kluczowych sytuacjach. Ale bądź ostrożna, otrząśnij się. No i wiele innych różnych było tam słów i rad. Rzeczywiście matka powiedziała, że jest roztrzęsiona, czasami gubi się we własnym domu, gubi też przedmioty lub idzie na oślep. Któregoś pewnego razu wyszła na ulicę i była bardzo zamyślona, przejęta całą sytuacją. W głowie miała swoje dziecko i chyba do końca nie wiedziała, gdzie idzie. Być może było to wyjście zwykłe, takie trywialne po zakupy, ale jednak była zagubiona. Dochodziła do drogi, którą miała przejść na drugą stronę. Oczywiście tam były pasy, było światło, ale zagubiona nie zauważyła, że wchodzi na czerwone. Z naprzeciwka jechał rozpędzony samochód. Kiedy wchodziła na pasy, poczuła silne pchnięcie na trawnik. Przewróciła się. Samochód przejechał, nawet się nie zatrzymał. Leżała na tym trawniku, otworzyła oczy i zobaczyła przed sobą twarz dziecka, które powiedziało: mamo, no litości, któregoś dnia mogę nie zdążyć. I tu widzimy, że i nasze dzieci, nasze pociechy mogą interweniować. Takich sytuacji można by tu podać dużo, ponieważ bardzo wiele mam takich opowiadań, kiedy rodzice opowiadają o swoich dzieciach, które pokazują się, interweniują, czy też dorośli.
Czasami jest taka sytuacja, że dziecko mówi do rodziców, którzy przyszli do mnie: dam wam znać w domu. I potem na przykład gaśnie, zapala się światło, wypadają książki lub była taka też sytuacja, kiedy przyszli rodzice zmarłej Heleny, Helenki. Helenka zmarła tragicznie, zginęła na przejściu dla pieszych, niestety przechodziła na zielonym, ale samochód się nie zatrzymał, śmiertelnie ją potrącił. Przyszli do mnie, rozmawiali, byli bardzo przejęci. I proszę sobie wyobrazić, że bardzo chcieli jakiegoś znaku, ale przywiązywali też bardzo się do różnych jej przedmiotów, które zostawiła. Wręcz prawie były jakimś kultem, były jakimś przedmiotem nieomalże modlitw do jej przedmiotów, ubrań. Powiedziała, że nie chce tego, że ona jest, żyje, a te przedmioty nic dla niej nie znaczą. Miała kubek, który dostała od zaprzyjaźnionego księdza, który przychodził do nich. Kubek był z Włoch, był bardzo ładny, zawsze w nim piła i nie pozwalała nikomu go ruszać. I któregoś pewnego dnia po mojej wizycie, kiedy powiedziała, że pokaże im, jaki ma stosunek do tych przedmiotów, kubek, który był najbardziej chroniony, spadł, roztrzaskał się w drobny mak. I wtedy zrozumieli, że nie chodzi o przedmioty, które zostawiają nasi zmarli, ale o nich samych, którzy odeszli.